Cześć, z tej strony Gabor, a to jest aperofobia, moi drodzy. Wiecie, co to znaczy? Ja nie wiem, za chwilę się pewnie dowiem, ale mówiliście mi, że to jest straszny tryb w Roblox. W sensie takie weszły informacje do mnie. Mnie to trochę cieszy, bo ja lubię się bać. Będę sobie grać w to z widzami. Link do gry macie oczywiście w opisie do trybu Robloxowego. Poza tym nagrywam na Twitchu, tu się to wam gaborowaty. I podobno ma być strasznie, podobno to są backroomsy w Robloxie, jedne z lepszych, więc przekonamy się. Lecimy start i bawmy się, bo jestem naprawdę ciekaw, co mnie czeka tutaj, czy będzie faktycznie strasznie, czy będzie horrorowo. Wziąłem tryb normal, bo uznałem, że po co mamy się bawić w easy, skoro jestem kozakiem i możemy się bawić w normal. <laughs> Ostatnio dużo tych robloxowych rzeczy jest. Była ostatnio w SCP, takie rzeczy. Odchodzimy sobie od takich SCP-kowych ram. W ogóle myślałem, że to jest fazmofobia w Robloxie, że ten tryb to jest fazmofobia w Robloxie, a to jest backroomsy w Robloxie. Fazmofobia w Robloxie się jakoś inaczej chyba nazywa. Może się będzie na kanale za jakiś czas. Dobra, straszne rzeczy, takie rzeczy, mnie to tam nie dziwi. Jakby wydaje mi się, że rozwalimy. Ogólnie tak, są słuchawki. Okej, jest jakaś cutscenka. W ogóle customowe postacie w cutscence. Coś się dzieje. Jest pan reżyser. <laughs> Kim jest kurwa pan reżyser? <laughs> Kiedy twoja customowa postać pojawi się w cutscence. O co tu chodzi? Okej, chyba się przewróciłem. Moja postać definitywnie sobie nie radzi. Ale dobra, gdzieś jestem. Są backroomsy. Dawno backroomsów nie było. Halo, halo, halo. Dzień dobry. Tu się robi WASD, sprint, jump, crouch, flashlight, set, H. Dobra. B. Dobra. Ty, kartka. Dobra, there is more. Dobra, to się wychylamy. Tutaj jest ten. No dobra. Wydaje się basic. Pod F-ką mam flashlighta. A co za kamerę? Pod prawym niby jest kamera. Nie mogę jej wyciągnąć, bo nie wszyscy mają kamerę. Dobra, o co tu chodzi tak w praktyce? Jeżeli to są basicowe backroomsy, no liczę, że się trochę przestraszę. Wziąłem normal. O, ty jeża, dobra, się przestraszyłem, kurwa. Ja p***ole, to było straszne. Okej, ja spierdalam nara. Ty, bo gra jest straszna, widzowie, jakby zesrałem się ze strachu. To mnie goni. Ty, bo ja nie sądziłem, że Roblox może być taki straszny. Co jest, kurwa? Chyba mi stamina się kończy, przestało mnie to gonić? Bo się już przestraszyłem, jakby trzecia minuta nagrania, już jestem zesrany ze strachu. No co my tak mamy wydostać się stąd. W ogóle z Gigaczanem graliśmy ostatnio w Doorsy chyba. Więc wychodzę, nie wiem czy... A, jeszcze ktoś przeżył, dobra. No dobra. Można jakieś karty zdobywać. A ktoś już w ogóle umarł. Można gwizdać. To jest chyba do znajdywania się nawzajem. To jest, a, to jest kontakt. Można było telefon podładować. Dobra, nie zestraj się. Ale póki co jest quality, w sensie prosto i quality póki co. Tak jak ściana zewnętrzna, taki vibe trochę Ikei i gubienia się i szukania wzdłuż ścian, żeby znaleźć wyjście. <laughs> Ale dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzień dobry, tam coś jest. Nie wiem, czy mi się stamina kończy w tej grze. Co to jest to fioletowego? Czemu to się świeci? Przeoszczędzajmy staminę. Dobra, za strzałkami starajmy się chodzić. Strzałki pewnie mówią nam prawdę, co nie? Ty, wyjście. Koniec gry? Czy kolejny poziom? Już przeszedłem? Wait, what? This is not the exit? Where I am? No dobra, trochę The Joy of Creation. Gdzie jest ten gość, którego zgubiliśmy? Vibe. Ja chcę się przestraszyć. Słyszę tupanie z prawym.
Mam nadzieję, że będzie strasznie. Jakby tryb już udowodnił, że potrafi mnie przestraszyć. Tutaj stamina mi się kończy, ale mnie się nie przejmuje. Znaczy mało widzicie, to może się zacznę trochę przejmować. Podobno jest dużo poziomów, to znaczy, że będzie dużo strachu. Nie, ale póki co jest basic. Niczego za mną nie ma? Nie, nie ma. No dobra. Jakieś tupanie jest raz na jakiś czas. Okej, jest next poziom. Wodny. O kur... 6 valvesów mam znaleźć. Czyli tych, jak to się nazywa valve po polsku? Kurna, jak to się nazywa, widzowie? Valve po polsku. No, nie Wichajster, no. Jakąś taką ładną nazwę valve po polsku. Jak to się nazywa? Cyk. Już zapomniałem, jak się nazywa valve po polsku. Rurociąg, nie rurociąg. Hydrociąg? Jakiś ciąg, pociąg. Korkociąg. No nie, no jakiś ciąg. Jedno już przełączyłem. Nie zapomnę teraz. Widzowie mi nie przypomną na czacie, tacy będą. Trzeba raz na jakiś czas gwizdnąć. O, siema. Co to? Ty, jakiś rdzeń. Wodociąg. O, dziękuję za przypomnienie. Wodociąg, wodociąg. Jakiś rdzeń znalazłem. On wygląda, jakby był potwór właśnie. Coś w ogóle wygląda jak z Resident Evil. Dobra, rura. Nie, nie chodziło o ciąg. Ciągnik. Siema. Trochę ciężko się znajduje. Siema. Tam to już przekręciliśmy. No jest niezły labirynt ogólny. Tak się nie wydaje się to w miarę proste. Okej, stamina mi się kończy. Jest kolejny ciąg. Jest jakaś ławeczka w ogóle. A ten już jest przekręcony, dobra. No najlepiej się rozdzielić. Jest ławeczka. Można się wychylać. Jak się człowiek rozdzieli, to o wiele łatwiej jest znaleźć te wszystkie ciągi, pociągi. PKP Intercity, spółka SA. <laughs> Ty, Red Button. Co robi Red Button? A, my stąd przyszliśmy chyba. Tak? Nie, to jest przejście dalej, tylko zablokowane chyba. No dobra. O, jest kolejny pociąg. Już przełączony. No dobra, jest klimacik imo. Myślałem, że ten tryb będzie gorszy, a póki co jest w porządku. O! Zrobili chyba wszystkie rurociągi. Brzmi, jakbym miał tutaj pójść. Tak, już jest zielona. Jest otwarte. To mam niby tu przepłynąć, bo sobie jaja robicie, jak ja pływać nie umiem. Jasny gwint. No dobra. Chyba moja postać umie. W odróżnieniu ode mnie. Znaczy umiem pływać, utopić bym się nie utopił. Raczej. Gdzie reszta ekipy? Może poczekamy? Bo tak dwóch typów zgubiliśmy. Nie no, dadzą radę. Po co czekać? Hehe. Omg, jaki dziwny spad w ogóle, dobra. Daliśmy radę, widzowie. Mam nadzieję, <clears throat> że rozpierdolimy temacik. Nie no, póki co idzie mi dobrze, jakby nie umarłem. God damned, my head. Chuj. Okej, chyba wróciliśmy do basicowej lokacji. Ale chyba robimy progres, siema. To jest taka cichutka trochę już po nas? Nie no, co wy gadacie głupoty. What does it mean? Nie wiem. Ale słodziutkie. <laughs> Uwowo. Siema, to jest przejście jakieś dalej? No chyba ta. No siema. Śmietnik. <laughs> Omygy, spotkałem moich widzów. Nie no, żartuję, jesteście super. Aluzja do śmietnika przypadkowa. O kurwa, mam taki jumpa zrobić? Wybam się? Koniec gry? Czy miałem tak spaść? Bo ja nie wiem. God damned my head. Okej, obudziłem się gdzieś. Siema, kurwa. Chodzi, ja nie ogarniam tematu. Dobra, chyba tak miało być. Bo żyję dalej. This way? No co ty, mordo. To nie wygląda jak dobre przejście. A może jednak? Uszy. A, że nie widzi, ale słyszy. Dobra, to brzmi jak SCP-939. Siema, siema, siema.
Okej. Approved. Trochę dygłem. Trochę dygłem. Tylko trochę. Zobaczymy, jak długie mam ręce. Siema, ręce. Okej, butonsy. <laughs> Czyli... Nie no, jest straszny tryb. Jest, kurde, klimat nieźle. Totally like. Można się zżygać ze strachu. Straszniejsze niż Doorsy nawet. Dobra, trzeba guziki znaleźć. To nie wydaje się takie trudne, tak mi się wydaje. I klucze. Okej, można się chować. I no mordzie. Kogoś znaleźć tam coś. Dobra. Dobra, takie basic mechanika póki co. Tutaj dzwoni ktoś. Halo? Stachu? Żeby do szufladki? Nie, tu nie ma. Oby tego nie słyszał, kurde. Żeby tu nie przyszedł gość teraz. Idzie tutaj? Ty, się przestraszyłem. Ty, oddaj. Nie, żartuję. Dobra, idę stąd. Nie zabije mnie, co nie? Jednego straciliśmy, gościa. Dobra, nie jest tak źle, widzowie. Ty, może nie gwizdźmy, co? To najgorsze, jak losowo tu przyjdzie. To będzie trochę hurtful. Nie no, gwizdżanie w takiej sytuacji to brzmi jak jeden z gorszych pomysłów, na jakie można wpaść, naprawdę. Okej, to było risky. Jakbym myślał, już trochę się pożegnałem z życiem, jak mam być szczery. Ale dobra. Widać, Bóg Hubert Moszka nade mną czuwa. Nie, ironicznie się pożegnałem z życiem i to przeżyłem. Czemu nie ma kamery? Oni wszyscy mają kamery, a ja nie. No, że no, taki skradankowy etap, nie jestem fanem tego typu etapów. No ale jak mus to mus. Znaczy, no ogólnie, no jestem fanem, ale nie tak basicowo zrobionych. Ty, dobra, chyba ta szafka mnie uratowała. Ja mam strasznie dziwny skrypt do chodzenia. O, okej. Ty mordo, nie idź tutaj, proszę. Proszę, zostaw mnie. Pod Z. O to pewnie będzie później potrzebne, myślałem, że pod tym. Okej, chyba kogoś zajebało. Przynajmniej to brzmiało jak śmierć bolesna. Ty gość jakiś wkurzony jest. W sensie chodzi jak powalony. Ile tych kluczów mamy znaleźć? Bo znalazłem jeden póki co. Tak się wydaje, że trochę za mało. <laughs> Trzy klucze są. Ty, ja przypadkiem zostałem samemu już? Bo tak mi się wydaje, że były trzy dźwięki śmierci, a było nas czterech, z tego ja żyję. Więc matematyka sugeruje mi, że zostałem ostatnią żywą osobą. Dobra, jednak nie, bo ktoś zagwizdał. Mi się wydaje, że wszystko znaleźliśmy już. A revive'y są, dobra. Ty, jak pada deszczyk u mnie w ogóle. Dobra, dobra. Tu nic nie ma. To ale deszcz mi za oknem. Kurde, leje, jest klimacik fest. Co nie wiem, czy się można tak bać w Robloxie, a jednak można, kurde. Nieironicznie. Ty, coś tu leży. Kluczyk? No właśnie. I mordo, wyniuchał co jego. Ty, no co jeszcze musimy znaleźć? Znaleźliśmy kolejny klucz, trzeci. To już wszystkie, chyba. Ale dobrze POV jest zrobione. Oho, oho.
Kurwa, wygląda jak taki menel z tego, z Resident Evil. I co, to już to styknie? No. Jaki w przyszedł. No i laścik, kluczyk jeszcze. Ty masz jeszcze kluczyk jeden. Dobra, jest. On tu przyjdzie? Dobra. O złoty. On ma tu dostęp w ogóle, ale fajne. Ciekawe mega. Takie niebackroomsowe. Tam ktoś dzwoni, siema. To jest zielony guzik. Co niuchasz? Nie mogę się tam przydostać. Dobra, ciu. Jakiś parkour może nie. Jaki on ma movement dziki, to jest straszne. Znaczy on się zbugowany jest, ale still. Jasny gwint, widzowie, klimacik jest potężny. Jakiś labirynt. No i tak nie można otwierać. Czego my szukamy? Bo tak za bardzo nie wiem, tak sobie trochę losowo chodzę. <laughs> Jak mam być szczery. A, guziki po prostu mamy czasami klikać, jak są w pomieszczeniu. No dobra. A no tak, bo tam była mowa o guzikach. No to rura w takim razie. Miałem szukać guzików. Prawda, chyba widzowie wszystko zrobią za mną. Gość co zbóg. Jezu, nie wiem, nie rozumiem czasami niektórych rzeczy. To już jest kliknięte. No mówię, no moi widzowie w większości już wszystko robią, bo to są kozaki. Nie wiem, zesrałeś się. Dobra, faktycznie się zesrał. <laughs> No spoko, tak, tylko już taki trochę przydługawy ten etap. Ale nie zapowiada się na jego koniec. Strasznie dużo jest tych guzików ogólnie. Miało być 6 chyba. Ty medkit tam jest? Można się uleczyć? A straszności trybowi, trybu nie można odmówić, jakby jest kurwę straszny. Ja się przestraszyłem. Mogę tak przejść elegancko? Mogę, dobra. Siema kurwa. Kliknięte. Ja w ogóle się skradam, taki śmieszny trochę ten etap. No mówię, taki mocno skradankowy w takiej raczej negatywnej formie. No dobra, niech będzie, jakby nie jest to aż taka wada ogromna, jest to po prostu wada, ale malutka. Czy nie malutka, tylko po prostu mała. Fik mik szakalaka tiki boom. No powoli sobie łazimy po tych pokojach, jakby nie klikam tych guzików, ale przynajmniej je zwiedzam. Siema. No to też jest kliknięte. Losowo podchodzę i sam je klikam, że niby ja to robię. Albo dlatego, że jestem wczuty i mam klimacik, po prostu wierzcie widzowie. Wczuwam się w grę, wy też się możecie wczuć. Możecie sami w nią pograć, albo możecie się wczuć w odcinek. Bo jest trybek klawy, co zasługuje na miano najstraszniejszego trybu SCP, Boże, najstraszniejszego trybu w Roblox. Jaki grałem? Co to jest? Wszystko wyklikane, czy co? Jest jakaś metki, to nie mogę go użyć. Czy jest potwór ogólny? Ty, a dobra, myślałem, że już siekierę znalazł. Już koniec? A tego co już nie sprawdzimy. Siema. Już? Finite incantate? Ja po prostu wyklikaję resztę przycisków. Dobra, skrócili trochę ten etap skradankowy. Dobra, spoko, mi pasuje. O, no proszę bardzo, to akurat dobrze znamy. SCP-0787 vibe. Dobra, no to takie schody nie robią na mnie wrażenia, jakby. Trochę mnie kusi, żeby spaść z nich, ale dobrze wiem, że to jest trochę głupie. Trochę bardzo. Więc może nie spadajmy jak debile. Basic, no. Niczego super się nie spodziewam. O, proszę. Simulation Core kolejny.
Basic, widzowie. Nie no, jest klasa i ma sama w sobie. Gdzieś mnie pojawiło. No dobra, ciągle jesteśmy na tym basenowy. Czyli znowu walwy mamy znajdować, czy co? W sensie tu nie ma wody jakoś dużo. Ale póki co, w sensie mówię, znam info, że są revive'y jakieś. Ile jest w tym prawdy? Nie chciałbym <laughs> umrzeć pod żadnym pozorem. Nie zbiera mi się na umieranie za bardzo. Okej, no pójdę tutaj, żeby było równo. No jestem gdzieś dalej poszli. Jakimś innym przejściem. Właśnie, mam latareczkę. Tak, standardowy elciek. Rura. Okej, idą za nami, dobra. Czy jednak zmądrzeli. <laughs> Można powiedzieć. Siema, siema, siema. Nazywam się Gabor i przyszedłem gotować wam obiad. Zważając na to, że kocham gotować, to przyszedłem gotować wam obiad. Czy koniec? Nie. Co najlepsze jest to, że za bardzo... O kurde, jaki vibik. Nie wiem, czego szukam, ale wydaje mi się, że to jest takie typowe w tego typu grach. A bardzo dobrze zrobiony tryb, naprawdę. Powinszować. Tak, na YouTubie też jest jednocześnie streamek. Jakby robi wrażenie totalne. Jakościowo, strachem, trochę psychodelą. Jest klasa. Totally. Ale też taki prosty, a w sumie te gry nigdy nie miały być nie, te nigdy, nigdy nie miały być nieproste, o. Się miały być proste, o, na takiej zasadzie. Nie wiem, czy dobrze się wysłowiłem. Po prostu to jest taki element monotonii. Z jednej strony te backroomsy są bardzo proste i bardzo takie monotonne, po prostu chodzisz po tych samych pokojach, a z drugiej strony coś człowieka ciągnie. Ciągle się chodzi do nowych miejsc, to nie jest tak, że krążysz po tych samych. Ciągle idziesz na nowy zakręt i jest super. Tak mi się wydaje. A przynajmniej tak sobie wmawiam. Póki nie zacznę robić 40 kółek. A tak też może być. <laughs> No nie ironicznie. Ja prowadzę tą. Dobra, ale to jest takie typowe backroomsowe znowu powrót. Tu chodzisz, gubisz się i szukasz wyjścia. Tak do bólu zresztą, bo to są trudno, trudno zrobione backroomsy. Bardzo trudno, jakby aż brak jakiegoś punktu zaczepienia, gdzie można złapać jakiś punkt orientacyjny. Mam wrażenie, że chodzę po tych samych miejscach i chodzę sam, bo widzów ze mną już nie ma. Ale może się uda jakoś, nie wiem, coś. Totalnie się gubię. A powalone w ogóle. Jak wąsko. Ale taki efekt sprintu jest taki kurde mega dziwny. O, koniec? Ty, chyba dałem radę. Ty, udało mi się. To jesteśmy w jakimś jaskini, będziemy te... Ty, to my. Będziemy diamenty kopać. Śmieszna jaskinka, taka w klimacie gry Unturned, Unturned, nie wiem, czy kojarzysz. Widzu drogi. Taki Unturned trochę. Tam były bardzo podobne jaskinie. Dobra, no zakładam, że szukamy wyjścia. Paradoksalnie nie jest takie proste. Szczególnie przy tym ograniczonym sprincie, który skutecznie wydłuża rozgrywkę. Nie przejdę tędy. Staram się zatrzymać zasady jednej ściany, ale to też nie jest takie proste. Mam wrażenie, że te backroomsy są... A, kółko naprawdę. Zajebam kółko. Że one są dosłownie robione tak, aby po prostu zasada jakiejś ściany po prostu nie funkcjonowała. Jeszcze w ogóle jakieś kolce dziwne, nie wiem, czy ma się bać. Na zwieńczenie można rzec. Aż już trochę mnie zmęczenie bierze. Za lampami mam iść? To jest takie głupie w sumie. Twór? Czy gracz? O!
To był chyba potwór, a nie gracz. You are dead. Wydaje mi się, że ta śmierć to jest idealne zwieńczenie tego odcinka. Tryb jest klawy, jest fajny, jakby jest straszny, ma sens, jest ciekawy. Wow, fajny, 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 podoba mi się naprawdę. Kończymy sobie ten odcinek, jeżeli wam się ten spodobał, to z chęcią nagram kolejny. Może przejdziemy dalej niż tym razem. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, nagrywa na Twitchu, oczywiście wam gaborowatý link w opisie, jaki link do trybu również w opisie. Buziaczki, jesteście super i do następnego, widzowie. Hejka.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like